Jak tam chłopy, wstaliście już? Witam serdecznie na tonażu dziennym z kącika kultury fizycznej. Dzisiaj sobie robię tylko trochę barków, ale bez żadnych wyciskań, same przenosy, wznosy. No. Teraz będzie ogólnie piąta seria yy, wznosów ze sztangą. Wczoraj po kilku latach, po trzech, czterech latach, ogólnie, bo miałem taką zajawkę, że biegałem przez dziesięć lat, potem przestałem, potem trzy lata temu, czy cztery, nie, trzy lata temu gdzieś, jakieś ze trzy razy poszłem się przebiegnąć, potem znów zaprzestałem i byłem wczoraj się przebiegnąć, ogólnie po, po, po wielu, wieloletniej przerwie. Przebiegłem sobie trzy kilometry, fajnie mi się truchtało. Przetruchtałem sobie te trzy kilometry spokojnym tempem, mogłem biec jeszcze, ale niestety ta noga, co była skręcona, dała się we znaki, nie? Zacząłem mnie coś tam lekko uwierać. Także no niestety <laughs> musiałem po trzech kilometrach przerwać, przerwać bieg i wracać po prostu na pieszo. No, ale co zrobić? Najwyraźniej jeszcze, jeszcze, jeszcze nie pora na bieganie. Yy, także dobra, lecimy. Ale powiem Wam, że po tylu latach, co nie biegałem, przetruchtałem się trzy kilometry bez żadnej zadyszki. Mogłem sobie truchtać jeszcze trzy następne. Także, także super. Jest yy, kondycyjnie, to nie jest w sumie kondycja, ale żeby nawet przetruchtać się trzy kilometry z moją wagą po wielu, wielu latach przerwy, no to ja bez zadyszki żadnej, normalny, spokojny oddech, uważam to, że to, że to jest całkiem spoko. Bo miałem włączony zegarek, smartwatcha miałem włączone i po trzech kilometrach musiałem, musiałem zakończyć bieg. Tutaj na sztandze jest dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, czterdzieści gdzieś sześć kilo, bo ta sztanga to nie wiem ile ona waży. sześć kilo ogólnie. Teraz lecimy z tylnim, z tylnym aktonem. Oh. Excellent.
Także biorę te P B C. P B C sto pięćdziesiąt siedem, łokieć już jest o wiele lepiej. Wczoraj nawet robiłem na siłowni wyciskanie właśnie francuskie na, na linkach i nie odczuwałem nic. Z kola, kolano też jest ok. Było ok. Nic mnie tam nie bolało, nic już nie przeskakiwało. I dalej mi nic nie przeskakuje, tylko najwyraźniej jakieś tam ścięgienka jeszcze yy, nie są na tyle wzmocnione, żebym mógł uprawiać, uprawiać bieg. Bo prawe kolano ok, nie? Tylko te, co miałem skontuzjowane, to gdzieś tam yy, te, te ścięgno, co jest, no, yy, te boczne. Ono gdzieś jest jeszcze, ono nie było zerwane, ani pęknięte nawet, tylko było naciągnięte. Także najwyraźniej jeszcze, jeszcze chyba się nie, nie, nie ściągło, nie zregenerowało do końca. Co zrobić, no? Próbowałem, chciałem iść pobiegać. I może, może powinienem zakończyć na tych trzech kilometrach, może by było dobrze. Coś mnie wzięło, żeby biec jeszcze. No i przebiegłem te trzy kilometry i tak było już trzy z hakiem. I, i po prostu zaczęło mnie coś tam uwierać. Także... Ale już są okłady, maści P B C sto pięćdziesiąt siedem. Także sobie następnym razem jak będę biegł, odczekam teraz jeszcze dwa tygodnie, yy, będę yy, na te kolano ubierał opaskę elastyczną i jeszcze nasmarowywał maścią końską, żeby było dogrzane, bo po prostu może też, nie wiem, niedogrzane było, ale nie no, po trzech kilometrach to nie powinno nic się dziać, bo już tam po kilometrze to wszystko jest już dogrzane, nie? W sumie. Milo tutaj jest ze mną, mój peszu. Dobra, cisnę dalej z tonażem. Dobra chłopy, jedziemy z tonażem. Przenosy hantelek, przenosy boczne na potężne i sowite Barczewo Barczańskie. Czwarta seryjka. Barczewo Barczańskie.
<laughs> Trzeba się nawodnić. Dzisiaj słabo się nawadniałem. I lecimy z przed, przed, przedramionoczewem. Przedramieniwo, przedramionoczewo, przedramieniec. Ach, czwarta seryjka. O, elegancko. Przedramię musi być też deczko podczesane. O, przepraszam. Jadłem parówki z szynki. Ale nie takie z marketu, tylko z mięsnego, sklepu mięsnego, który jest na rynku już od wielu, wielu, wielu lat. Kilkunastu. Bynajmniej od kiedy ja sięgam pamięcią, a byłem kawalerem dwadzieścia lat temu, ten, yy, ta sieć sklepów już istniała. A wiem, że, że przede mną, jak byłem mały, to ta sieć sklepów mięsnych też była już. Także może bym dał reklamę, może, ale raczej nie. Yy, bo za reklamę się płaci. A ja mogę dać reklamę, ale trzeba uiścić opłatę, bo wiecie, to idzie w internet. To idzie w świat. Reklama kosztuje. Tak samo widzicie, mam koszulkę Furii. Ja kiedyś reklamowałem, reklamowałem te koszulki. Teraz ich nie reklamuję, ale w nich chodzę. Bo ja lubię, lubię tank topy. Gdyby tu pisało co innego, to by nie miało znaczenia ogólnie dla mnie, nie? Tak wam powiem. Czy tu pisze Furia, czy będzie pisało, nie wiem, yy, głowizna, to, to, to nie robi wrażenia. Chyba żeby pisało Adidas albo Reebok. No Adidasa firmę to lubię. Furia ma fajne koszulki. Też ma fajne, ale mówię, yy, już ich nie reklamuję, ale w nich chodzę, bo, bo mają dobrą odzież. No i to już poszła reklama, nie? Jakby nie było. Dobra odzież. Ach.
Lubię ich, lubię ich tanktopy i te shirty. No nie będę chamem, no. To, że ich nie reklamuję, to nie znaczy, że mam mówić, że mam mówić, że, że już mi się nie podobają ich koszulki, tak? No bo nie, no nie jestem takim kurwa frajerem. Nie reklamuję, ale chodzę, bo, bo, bo lubię. Lubię te shirty ich i lubię tanktopy. O. Ale wbijajcie też do mnie na stronę. Zobaczcie, ile ja mam wzorów. Ile mam wzorów swoich haseł. Dzienna norma tonażu staliwa. Jak tam chłopie, jak tam kobieto. Chłopie, znowu jest cyrk. Chłopie, weź się za robotę. Yy... Wiele, wiele, tam jeszcze jest innych haseł, których ja już nawet sam zapomniałem, bo tego jest dużo. A chłopie, żebyś mi był. Także i jest też, też jest linia sportowa. E, także zapraszam na skrzypas e, kropka, nie skrzypas tubeshop kropka p l skrzypas kropka tubeshop, nie, coś, nie wiem czy z tą kropką. Ogólnie tutaj pod filmikami zawsze daję link yy, do stronki skrzypas tubeshop kropka p l. Także wbijajcie tam, zobaczcie, są bluzy, bluzy, te shirty, tanktopy, kubki. No dużo tego jest. Dobra, jadę serię, ostatnią serię przenosów. Ale pozwólcie, że sobie zrobię przenosy do lustra, bo w lustrze lepiej widać niż tutaj w tym ekranie. Lepiej widzę, jak, jak te mięśnie pracują.
O. Excellent. Excellent. Po siłowni jak zwykle praktycznie wleci omlet. Omlet z dziesięciu białek. Z dziesięciu białek, yy, dwóch żółtek, yy, pięćdziesiąt gramów owsianki. To wszystko blenduję. Potem po usmażeniu, jak już jest na talerzu, biorę łyżkę dżemu, dżemiwa i smaruję omleciwo dżemiwem. O, piszczy jak stara próchwa. Muszę wymiary zrobić niedługo. Zobaczyć, jak tam. Ale na chwilę obecną cały czas waga mi się trzyma tak sto dziewięć kilo. sto dziewięć kilo, ale jak widzicie, sylwetka nabiera innego kształtu. Chciałbym tak ważyć ze sto trzy kilo, nie? Także jeszcze mam sporo tutaj tłuszczyku, pewnie z mięśnie pewnie też troszkę jeszcze się wypalą, bo, bo to wiadomo, nie sam, sam tłuszcz, żeby palić, to, to, to nie jest tak prosto. To jest długa, długa droga, a ja nie mam zamiaru faszerować się jakąś chemią, żeby po prostu przyspieszyć ten efekt. Ja, efekt będzie wolniejszy, ale będzie długotrwały. To, co wypracuję, zostanie ze mną już po prostu na lata. Dobra, cisnę z tonażem dalej. Dobra, chłopy, jedziemy z tonażem. Czwarta seria. Yy, tak, czwarta. Ale nie, przepraszam, jeszcze muszę zrobić szybko serię Karczewa. Czwartą, bo nie zrobiłem.
Dobra, nie, to była, teraz będzie czwarta, czwa-, to była trzecia, teraz będzie czwarta seria yy, wznosów w chwycie młotkowym. Może mocno, za mocno trochę zapiąłem. O, dobra. O! dwanaście razy. pięć serii od ośmiu do dwunastu powtórzeń. O. Od razu jedziemy z karczewem. O. Karczewo musi być silne. Że jak ktoś tam zapakuje, wiecie, cios, to głowa nie będzie latać, tylko będzie twarda, nie? Także silny kark jest dobry, nie? Bo też nas ktoś jak nas złapie w gilotynę, to wystarczy zobaczyć. Ja prawie nie mam szyi, nie? Zobaczcie, jak tu zapniesz gilotynę? Zobacz. Jak zapniesz tu gilotynę? Nie da się. Nie ma takiej możliwości. Chyba że ktoś by mi rozchylił szyję, tak, nie? I wtedy wsadził. Ale tak to nie ma możliwości. Bo ja chowam się, chowam się po prostu w karczychu szyję i nie ma możliwości założenia gilotyny.
Także to jest taki plus, nie? Nawet jakby ktoś mi z tyłu zaszedł, znienacka, to i tak będzie miał problemy, bo ja w jakimś tam stopniu odruchowo przypnę tą, tą brodę do, do, do klatki, tak? I tam nie wejdzie przedramię, chyba że będzie cieniutkie jak patyk. Ale no to takie przedramię to na pewno nie ma siły, żeby, żeby udusić chłopa, nie? Także jakiś patyszak, patyszak to na pewno by, by nie dał sobie rady, nie? Chyba żebym był nieprzytomny. Oh, albo, albo znietrzeźwiony. O. Dobra, ja mam jeszcze jedną serię, ale już kończę, chłopy, także pozdrawiam serdecznie i żebyście mi byli.